Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Klubu Romantyki z Miłości z Gwiazd. Oczywiście lecimy sobie z szóstym rozdziałem, szóstym odcinkiem, jak zwał, tak zwał. Yy, I, i, i chciałam Wam powiedzieć, że tak tylko z, to w sensie dzień po dniu będą się pojawiały z Miłości z Gwiazd odcinki do dziesiątego włącznie, a później zamierzam je mieszać z... No halo mój móżdżku. Później zamierzam je mieszać na zmianę z innymi z Klubu Romantyki, żeby nie było zbyt nudno. No, to chciałam powiedzieć. Rozdział szósty. Pod rozgwieżdżonym niebem. Co by to nie było, powinno gdzieś tu być. To ge- generator pola def... Nie doczytałam. Defektu jakiegoś tam wego. Wszystko jedno. Jakie ładne tu są widoczki. Chciałabym tak się przejść, ale jest na razie za zimno. Rozbijemy tu obóz. <clears throat> Jest, jeśli jesteśmy prawie na miejscu, to dlaczego się zatrzymujemy? Jest jeszcze dość jasno. Jeśli nas wyprzedzili, to będzie nas widać jak na dłoni i dlatego trzeba poczekać. No i jeżeli teraz natknie się na nas jakiś patrol, będziemy wyglądać na zwykłych turystów. Słusznie oceniasz sytuację. Widzę, że zostałeś dobrze wyszkolony. Wojskowe tradycje twojego narodu są godne szacunku. Czyli rozbijamy obóz i czekamy do zapadnięcia ciemności. Nie, wieczór i początek nocy to czas największej aktywności w obozie. Będą wtedy czujni. Nie do końca cię rozumiem, więc jak mamy działać? Zatrzymamy się na nocleg i wyruszymy o czwartej i piątej nad ranem. Idealny czas dla ludzkiego cyklu. W tych godzinach wszyscy, którzy trzymają straż, są zmęczeni i tracą czujność, a ich zmiennicy dopiero się obudzili. Jeśli będziemy mieli szczęście, to trafimy na zmianę warty. Wycofamy się, kiedy będzie jeszcze ciemno, a drogę powrotną przejdziemy już o świcie. Mądry plan, tak właśnie postąpimy. To znaczy, czeka nas prawdziwe siedzenie przy ognisku. Hurra! I w obozie zaczął się ruch. <clears throat> Walka z namiotem była niezrównana, ale zwyciężyłem dzięki swojemu intelektowi. Aha, zaraz po tym, jak znalazłeś instrukcję. No po coś zostały napisane. <laughs> Obóz został rozbity przed zachodem słońca i wszyscy zebrali się przy ognisku. <clears throat> Trzymacie wasze resztki martwych drzew? My nazywamy je drzewami. Bardzo podejrzane cięcia. Wykorzystałeś zerującą buławę? Nie, wykorzystałaś, tam było sorki. Kiedy nauczyłaś się kłamać? No a miałam je łamać rękami? Oczywiście, mogłabym, ale tak było szybciej. Zaszeleściło w krzakach i na polanę wrócił ze zwitu, zwiadu Jacob. <coughs> Przepraszam. Znalazłem ich obóz, czterdzieści minut drogi stąd. Jacob, a my, my czekamy. Na co czekacie? No aż rozpalisz ognisko. A wy sami nie mogliście? O, my po prostu użyjemy zapalniczki. Pokaż nam, jak to robią prawdziwi rdzenni Amerykanie. Ty sobie myślisz, że to cyrk? Jakieś show Buffalo Billa? Proszę, to takie ciekawe. Hmm.
I tutaj mamy... Nie bocz się, no. <laughs> Co ty tak jak dziecko z tą swoją tajemniczością? A może chcesz, żeby cię dłużej i goręcej namawiać? Możemy tak zrobić, ale to już będzie nieładnie. Ach, nie będzie. Jacob westchnął głęboko, przymykając oczy. Po pierwsze, trzeba się zwrócić do wew- wewnętrznie do duchów lasu. Aha. Towarzystwo umilkło, yy, nabożnie wsłuchując się w ciszę wokół. Potem odwracamy się na północ i... Po prostu bierzemy cholerną zapaliczkę, zapalniczkę i rozpalamy ognisko. <laughs> I już? Nie wszystko na świecie wymaga rytuału, a to po prostu ognisko, które nas ogrzeje i na którym przygotujemy posiłek. To było zabawne. Śmiech popachy. Trzymaj, przyda się. O, dziękuję. Złośliwiec. Skoro już mamy ognisko, to warto je wykorzystać zgodnie z przeznaczeniem. Wzięłam ze sobą trochę jedzenia. Tym razem bez pułapek. Za drugim razem już na pewno uznam to za obrazę. Nic, nie, nic podobnego. Tym razem wszystko jest proste jak drut. Mhm. Tu, tu, tu. Mogę wybrać, czekajcie, pianki, parówki, ziemniaki. Kurde. Nie róbcie mi takich rzeczy. Pianki to nie jest najlepsze na... To jest dobre na... Waham się między ziemniakami a piankami. Dobra, oni uznają ziemniaki, bo jak się je ziemniaki, to wiecie, yy, w sensie w tych folijkach, więc może lepiej nie. Weźmy pianki. Będą chyba najbardziej takie. <clears throat> Nabijamy na patyki i trzymamy nad ogniem, póki nie ściemnieją, a potem prosto do buzi. Co chcesz? Są miękkie. A, jeszcze tak w międzyczasie sprawdziłam i e, pianki odpowiadały jednemu punktowi stylowi. Stylu, więc wybór miał znaczenie. Najważniejsze to nie przesmażyć. Uważajcie, żeby nie zczarniały. Hmm, spróbujemy tego waszego kucharzenia. A wiecie co? Skoro już jesteśmy na biwaku i gotujemy na ognisku, to nadszedł czas strasznych historii. Poważnie? To przecież dla przedszkolaków. Ty może już byłeś na biwaku i wszystkiego spróbowałeś, ale dla mnie to pierwszy raz. Nigdy nie siedziałam z przyjaciółmi przy ognisku, nie nocowałam w namiocie i nie słuchałam strasznych historii. Myślałam, że dziś to wszystko nadrobię. O co chodzi, Todd? To takie trudne? My też z przyjemnością zapoznamy się z waszym folklorem. Czyli jednak opowiadamy. <laughs> I radość jest po prostu niesamowita, bo ona jest jak dziecko. Kto zacznie? Todd? Jacob? Todd. <clears throat> Dobrze, namówiliście mnie. Ale wiecie, to nie będzie zwykła historia. No ja dlatego cię wybrałam, nie? Liczę na to, że czymś konkretnym zajedziesz. <laughs> To zdarzyło się całkiem niedawno, a może dzieje się po dziś dzień? Pewien ambitny programista postanowił stworzyć niezwykłą grę, taką, w którą można zagrać tylko raz, a jeśli przegrasz, puf, program sam się kasuje z dyskietki. Wszyscy się z tego śmiali. To był ciekawy eksperyment, ale pewien gracz uparł się, że skończy grę. Kupił maskę dyskietek, masę dyskietek i skopiował na nie grę, żeby móc użyć następnej, kiedy przepadnie.
<clears throat> Ale wszystko okazało się nie takie proste. Kiedy w kolejny raz załadował nową dyskietkę, poziomy były zupełnie inne. Zmienił się też bohater. Pierwszym, co powiedziała postać, patrząc prosto w ekran, było: dlaczego mnie męczysz? Powinienem był umrzeć. Gracz ucieszył się z pomysłowości programisty i na wszelki wypadek sformatował dysk, żeby zlikwidować pliki pozostawione przez grę. Ale to nie pomogło. Bohater gry powiedział mu: to nic nie da, za późno. Teraz musisz dojść do końca, albo ono wyrwie się na wolność. I tym razem poziom gry wyglądał zupełnie jak dom gracza. Temu wydawało się to dziwne, ale grał dalej, nie mógł już przestać. <coughs> Gracz usiłował skontaktować się z twórcą gry, ale kiedy się dodzwonił, okazało się, że facet popełnił samobójstwo, zostawiwszy notatkę. Próbowałem go powstrzymać, ale teraz to niemożliwe. Wow. Sceny z gry prześladowały go we śnie i na jawie. Nie mógł tak zostawić tej tajemnicy. I pewnego razu, kiedy w grze wszedł do kuchni, ujrzał potwora wysokiego poziomu, który powinien pojawić się na końcu gry. To twoja wina. Teraz się wydostało. Wybacz. I tu komputer spalił się, a w jego prawdziwej kuchni coś załomotało. I? Znaleziono go zmarłego na atak serca w jego własnym łóżku. Przed śmiercią spisał tę historię, ale jego dziennik znaleziono zbyt późno. Po śmierci gracza wszystkie jego rzeczy sprzedano na aukcji, w tym stosik dyskietek. I teraz kupując gry na pchlim targu, każdy z nas może natknąć się na jedną z tych dyskietek i stać się częścią gry, która ma nieznane zasady. Ale horror, nigdy w życiu nie będę grała w te głupie gry. <clears throat> Niestety nie poczułam dreszczyku emocji. Ach, przerażające, aż mam dreszcze. To bardzo ciekawa opowieść. A wy macie jakieś swoje historie? Hmm, tego typu legend nie pamiętam. Mamy wiele pouczających historii, które poprzez strach inspirują do przemyśleń. Podzielcie się nimi z nami. Skoro Urszula ma tyle do powiedzenia, no to będzie opowiadać Urszula. <clears throat> Poza tym widziałam, że ona ma dłuższą kwestię, więc no. Jest pewna historia, którą opowiedział mi jeden z moich ojców. Opowiadają wszystkim gwardzistom na początku szkolenia. To zdarzyło się wiele cykli temu, gdy był jeszcze szeregowcem. Na teren Związku Gwiezdnego wdarła się rasa Kamulan, okej. Była to ogromnie agresywna nacja, która zabijała wszystkich dyplomatów wysłanych z misją zaproponowania pokoju i współpracy. Byli strasznymi szowinistami i uważali, że bogowie podarowali wszechświat, którymi, którym powinni rządzić, a skoro ich podboje kończą się sukcesem, to znaczy, że bogom się to podoba. <clears throat> We wszystkich innych rasach widzieli tylko niewolników, okrutnie dławiąc wszelki opór. Zaczęła się wojna, w której płonęły całe planety i sektory. Mojego ojca w przyszłości dowódcę Straży Imperatorskiej przerzucono wtedy na tyły. Front był bardzo daleko i wszystko, co musieli robić żołnierze, to dbać o zaopatrzenie i jego wyładunek. Wydawało się, że są bezpieczni, dlatego też stale naruszali regulamin.
<clears throat> Pewnej nocy, gdy cały pluton poszedł spać, jak zwykle nie wystawiono wart. O wrogu nikt nie myślał, a w okolicy nie było zwierząt większych niż, niż ludzka pięść. Ale coś było nie tak. Oddział był, od dawna był pod obserwacją y, kamulańskich komandosów i kiedy zasnął ostatni żołnierz, wrogowie bez problemów przeniknęli do kwater i zarżnęli wszystkich, jednego po drugim. Przeżył tylko ojciec, zupełnie przypadkowo. Więc stąd ta blizna na jego gardle. To już lekka przesada. Ja właśnie też chciałam powiedzieć, że takie, tutaj już poczułam takie, bo to wydarzyło się naprawdę, a nie jakiś science fiction o grach komputerowych, tak? Sama chciałaś się bać, a teraz twoja kolej. Moja? <clears throat> Aha, a może myślałaś, że to cię ominie? I latarka znalazła się w rękach Amber. Hmm, dobra. Dziewczyna postanowiła nieco rozluźnić atmosferę i opowiedzieć jakiś fajny horror. Opowiem o czym opowiesz? Czekajcie, muszę się przesunąć. Yy, zjawie ze starej szkoły, no bo to jest yy, ziemskie, że tak powiem. Ym, tu może nikt nie zna tej historii, ale w mojej byłej szkole każdy ją słyszał. Właśnie dlatego nie chciał zostawać w szkole po jej zamknięciu i nawet nauczyciele odbywali zebrania gdziekolwiek, byle nie tam. Długo przed moim urodzeniem, jeszcze w latach pięćdziesiątych w szkole była nauczycielka imieniem Agnes, choć uczniowie nie nazywali jej inaczej niż upiorzycą. Nie było nikogo, kto byłby bardziej srogi. Karała wszystkich jak faszystka i nie dało się jej w jej towarzystwie rozluźnić. Czasy w ogóle były wtedy poważniejsze i można było naprawdę zdrowo oberwać. Nawet rodzice bali się upiorzycy. Pewnego razu uczniowie postanowi- postawili, yy, postanowili się na niej zemścić. Jak zawsze została po lekcjach. Uczniowie ją śledzili. Roz- rozegrali pojawienie się prawdziwego ducha. Trzaskali drzwiami, migali światłami, zostawili napisy na ścianach. No i serce starej okrutnicy nie wytrzymało. Uczniowie próbowali ukryć dowody i zachować wszystko w tajemnicy, ale po roku się zaczęło. Pojawił się prawdziwy duch, uosabiający wszystkie szkolne strachy. Na początek upiorzyca doprowadziła do śmierci wszystkich, którzy urządzili jej to fatalne przedstawienie. A potem zaczęła polować na tych, którzy zostawi, zostawali po lekcjach. Jednego za drugim wykańczała uczniów, którzy zostawali na wyrównawczych i nie dość srogich nauczycieli. Zatem, żeby nie stać się ofiarami, nauczyciele zaczynali być srodzy i wredni, nie okazując słabości. A uczniowie uciekali ze szkoły po, zakoń- yy, ze szkoły po zakończeniu lekcji, nawet gdy groziła za to kara. I wiecie? My i tak mieliśmy szczęście, wiemy co się stało. O, a ile jeszcze szkół skryła tajemnicę w szafie? Jestem pewna, że w niejednej miał miejsce podobny incydent z nauczycielami lub uczniami. I w murach każdej instytucji jest swój mściwy duch, nie mogący wyrwać się poza nie. Więc zostawiwszy w szkole po zam- zostawszy w szkole po zamknięciu, bądźcie ostrożni i słuchajcie uważnie. Dziwne dźwięki, kapiące krany, trzaskające drzwi i okna, to wszystko oznaki zbliżania się duszy, która nie zaznała spokoju. <clears throat> Jak tylko zostaniecie z nią sam na sam, koniec z wami. Kurka, w naszej szkole też działy się podobne rzeczy. Macie nawiedzonego y, tego, woźnego, to jego wina. W waszej? Z mojej szkoły co pięć lat wynoszą trupy.
Okej. Okay. Wyliczacie te trupy, czy coś? Dość już opowieści, jedzmy. O. Słuchając historii, towarzystwo powoli jadło pianki. Pragnę zauważyć, że smak należy do osobliwych. <clears throat> Wybaczcie. <clears throat> Troszeczkę mnie jeszcze gdzieś tam coś tam trzyma. Trzeba było wziąć herbatniki, z nimi byłoby jeszcze lepiej. Dlaczego nic nie powiedzieliście? Wzięłabym. I co robimy dalej? Będziemy śpiewać przy ognisku? Można by... Nie. Teraz każdy będzie musiał trochę odpocząć, żeby być w pełni sił podczas akcji. Proponuję dyżurować w parach po dwie godziny. Dwie godziny? To mniej więcej cztery kloki. Sądzę, że to dobry plan. Każdy zdąży się wyspać. I grupa zaczęła dzielić się na pary. <clears throat> Z kim trzymać straż? I tu nie ma wpływu z tego, czy, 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 czekajcie. Ja tu mam z kim trzymać straż. Mamy Toda, mamy Mirandę, mamy... Aha, z Jacobem. Okej, dobra, możemy z Jacobem, bo y, wydawało mi się, że go nie ma w tym tym. A teraz będzie właśnie y, takie jakby podbijanie relacji, więc no. Mm, ja będę z Jacobem. Jak chcesz. I to jak chcesz z pierwszego odcinka. I wow. I oto przyszła kolej na dyżur Amber. O, o, już jesteś. Wstałem już pół godziny temu. Zmieniłem wcześniej Toda i Mirandę. Nie możesz spać? Nie. Zadziwiające, jak możesz być taki spokojny. Przeciwnie, cały jestem spięty i przygotowuję się do ewentualnej bitwy. Przed nami wtargnięcie na terytorium pełne uzbrojonych ludzi. To wy jesteście wyluzowani i bawicie się, jakbyście byli nieśmiertelni. Dusza jest nieśmiertelna i dlatego niepokonana. Głupia myśl. Wszystko jedno. <laughs> Hej, <clears throat> co mi zrobisz? <laughs> Sam widzisz. Przez jakiś czas siedzieli bez słowa. Ja już wtedy wiedziałam, kiedy, <laughs> kiedy, przegry-, kiedy no, przeklikiwałam, że, że będę szła ścieżką Jacoba. <laughs> Jacob? Co? Zwrócił się w jej stronę, a dziewczyna uśmiechnęła się chytrze. Dlaczego tak po prostu? No, wyobraźcie sobie, idziecie z kolegą. No nie wiem, tak, co nauczyciel wymyślił, nie, że macie robić warty, nie, taki obóz przetrwania. No i z kolegą macie wartę i tak z dupy po prostu go pocałujecie. To musi być dziwne. Zwrócił się w jej stronę, a dziewczyna uśmiechnęła się chytrze. Można cię pocałować? No tak, chyba. On tak po prostu <laughs> nie zapytał, o co chodzi. Amber pochyliła się i lekko cmoknęła go w usta. Chłopak nie stracił rezonu. Przycisnął dziewczynę do siebie, kontynuując pocałunek. No proszę, Jacobowi się podoba. Amber poczuła się bardzo dobrze w ciepłym schronie jego ramion. Niezły jesteś. Wybacz. Nagle znów odzyskał nad sobą panowanie i puściwszy dziewczynę, odsunął się nieco na bok. <clears throat> Wybaczcie.
W głowie dziewczyny roiły się myśli. Nie wiedziała, czy zrobiła dobrze, czy źle, czy obraziła, czy ucieszyła Jacoba. Był tak skryty, że Amber po prostu nie wiedziała, jak to odebrał. Aj, do licha z tym. Postanowiła więcej się tym nie przejmować i po prostu położyła mu głowę na ramieniu. I tak przesiedzieli cały pozostały dyżur, odwracając wzrok, odwracający wzrok Jacob i tuląca się do niego Amber. Nadszedł, pora ruszać. Już? No już. Grupa ponuro zebrała rzeczy. W powietrzu wisiało napięcie, które wyparło luźną atmosferę wycieczki. Dopiero teraz przed samą akcją Amber pojęła, w jak niebezpieczną przygodę się wpakowała. Od tego nawet zadrżały jej niespodziewanie nogi. Mm. Wait. Dobra, weź się w garść, tchórzu. <laughs> Dziewczyna zacisnęła mocniej pięści i przygryzła wargę, żeby uspokoić bijące jak szalone serce. Po co tak brutalnie? To... No tak, denerwuję się, no i co? Przepraszam, ja do siebie mówiłam. Wszystkich teraz z lekka trzęsie. Nie wszystkich. A zwierzak na odwrót był podniecony i gotów do boju. No tak. <clears throat> Jemu, jego to już nic nie powie. Osobliwy gad, drapieżnik, gad. Tutaj jest metamorfozis, ale nic jakby nie wpływa, więc wezmę sobie tego osobliwego drapieżnika. Skoro jest odblokowany, to... <clears throat> Co się z nim dzieje? Zapewne stres. Metam- metamorfy mają do tego tendencję. I przyjaciele ruszyli wreszcie w stronę bazy. Nie hałasujemy, nie rozmawiamy, patrzymy pod nogi i rozglądamy się na boki. Nie trzeba mnie uczyć, zostałam dobrze przeszkolona w zakresie operacji dywersyjnych i byłam już na akcji w tym lesie. Ja przecież nie tobie to mówię. Ja nie jestem już taka beznadziejna. Zobaczymy. W każdym razie nie umiesz opuścić swojego domu niezauważona. Fuh, też masz o czym wspominać. Jeśli idziesz z nami, podporządkujesz się. Jak zaczniecie we mnie wierzyć, to się podporządkuję. A ja mam pytanie, dlaczego oni chodzą sobie jako kosmici? Przecież wyczają ich bez problemu. Wybacz, przywykłem po prostu liczyć tylko na siebie. Prowadzona przez Jacoba grupa ruszyła ostrożnie w głąb lasu. Dookoła było wiele kuszących ścieżek, lecz trzymali się z dala od nich, niespiesznie przedzierając się przez krzewy i zarośla. Każdą gałązkę mm, po drodze odginano ostrożnie i przekazywano w ręce idącego z tyłu. <clears throat> I oto ze skalistego wzniesienia roztoczył się widok na obóz wojskowy. Nie powiem, całkiem ładny sobie obóz yy, przygotowali. Jednak nas wyprzedzili. Urszula gestami zwróciła uwagę Jacoba na strażę. Jacob także gestem pokazał plamy cienia, przez które można było, yy, można było się podkraść. <clears throat> Generator pola znajduje się najprawdopodobniej pod tą kopułą. Wątpię, aby wasi uczeni zdołali go deaktywować, więc zapewne badają go na miejscu. Musimy dotrzeć tam bez zbędnego hałasu. Ja wyłączę generator, a Urszula go wyniesie. Problem tylko w tym, że tam jest teraz pewnie mnóstwo personelu. Biorę to na siebie, zakradnę się do bazy, włączę, wyłączę elektryczność i spróbuję zorganizować tam jakąś awanturę, żeby odwrócić uwagę wszystkich. Nie sądzę, że ci się to uda. Chcesz powiedzieć, że nie dam sobie rady z kablami? Nie zupełnie. Coś zauważyłem. Cała baza naszpikowana jest kamerami i czujnikami ruchu. Możliwe, że mają ym, rezerwowe zasilanie. I co proponujesz? Pójdę z tobą i rozreguluję je, ale tak, żeby operator nic nie zauważył. A dasz radę? Nie obrażaj mnie. A wobec tego wszyscy bądźcie gotowi, a my z Toddem ruszamy. Amber, Miranda, zostańcie tutaj i ostrzegajcie, jeśli sytuacja zacznie się zmieniać. Jasne. Łączność przez bransolety. Uuu, fajne mikrofalówki. Ja na przykład nigdy nie rozumiem ani jednego słowa z tych takich śmiesznych gadadełek przez takich czarnych, nie? To, to krótkofalówek, jak to się nazywa. Cokolwiek by to nie było, tak? <coughs> Wybaczcie. Mm. To skutek tego, że nie zrobiłam cięcia. No ale zostały mi cztery minuty, no to raptem. Minuty oczekiwania wydawały się godzinami. Z napięcia na skroniach Amber pojawiały się krople potu. No już, gdzie jesteście? Nie martw się, wierzę w nich. Oj, patrzcie. Amber od razu spojrzała w lornetkę. Akurat w tym miejscu, gdzie mieli zamiar się zakraść Todd i Jacob, pojawił się wojskowy. Stał jak słup i rozglądał się. Jacob, stój, tam jest patrol. Jasne, obserwuj i daj znak, kiedy odwróci wzrok. Aha. Amber nerwowo przywarła do lornetki, nie spuszczając oka z żołnierza. Czy teraz coś się wydarzy ważnego? Aha. No dalej, znudź się albo poczuj senność. Hm. Teraz będzie czasowy, jest czujny. Czyli yy, czekać. Jest czujny, czekać. Odwrócił się i dać sygnał, dobra. <clears throat> Teraz naprzód, naprzód, naprzód. Właśnie czekałam, bo nie, nie ma na stronie napisane ile. Czyli to jest totalnie randomowe, ile żołnierz będzie czekał, a ile nie. W sensie ile będzie czujny. Jesteśmy na miejscu. A to są potrzebne kable. Jeszcze chwila oczekiwania i... Ups, coś tam wybuchło. Hurra, udało im się. Czyli przyszedł czas na nas. Zostań tu i pilnuj dziewczyn. Kosmi- Kosmici ruszyli do bazy, a dziewczyny zostały ze zwierzakiem, obserwując panikę w obozie. Oby im wszystko wyszło. Mm. Czekajcie. Wszystko idzie zbyt łatwo. I gdy tylko Amber to powiedziała, co się stanie?
Wykrakałaś. Co to jest? Nic dobrego. Rej, Urszula, tam coś się dzieje. Rej, Urszula, słyszycie mnie? To Jacob, kochani, odbiór. Lecz w eterze panowała cisza. Trzeba ich ostrzec. Ale jak? W głowie Amber zaszalał wicher myśli. Póki oni tam jeszcze biegają i nie włączyli światła, mogę się podkraść. Ale to przecież niebezpieczne. Tam są nasi przyjaciele i grozi im niebezpieczeństwo. <coughs> Przepraszam. I nie myśląc dłużej, dziewczyna pobiegła w stronę bazy. <coughs> Jestem na miejscu, ale co robić dalej? No ja nie wiem, to ty tam pobiegłaś. <clears throat> Dookoła biegali i krzyczeli ludzie. Cała baza była jak rozszalały ul. Alarm, zachować czujność. Umykając przed wzrokiem wojskowego, zanurkowała w najbliższy namiot. Aha, to mi się przyda. Okazało się, że to był namiot, magazyn odzieży. Fartuch uczonego i mundur żołnierza. Nawet to sprawdziłam? Jestem pod wrażeniem, pod wrażeniem samej siebie. Że tak dobrze się przygotowałam podczas yy, przeklikiwania, bo zazwyczaj tak klikam na oślep, nie? Totalnie klikam yy, byle gdzie, jak widzę jakąś, biorę pierwszą lepszą diaksową możliwość, tak? Na początku jeszcze klikałam najdroższe ubrania, bo wiedziałam, że one są zawsze drugie, ale w tej chwili yy, Klub Romantyki zrobił jakąś kolejność inną i już nie idzie tego przewidzieć, więc klikam byle co. Najważniejsze teraz to zrobić to, co inni i nie zwracać na siebie uwagi. Obejdę bazę i ostrzegę przyjaciół. <clears throat> Lecz gdy tylko zrobiła pierwsze kroki w przebraniu... Ty! Dziewczyna z początku nawet się nie zorientowała, że to ją wołają. Ogłuchłaś, mówię do ciebie. Do mnie? Spokojnie, pamiętaj o obietnicy. Tak, do ciebie, kurduplu. Idziesz ze mną. Możesz uznać, że to twoja minuta sławy. Ani wcześniej, ani później w swoim marnym życiu nie miałaś i nie będziesz miała szansy zrobić tak wiele dla naszej planety. Okej. Ja wciąż nie potrafię wytłumaczyć tego, dlaczego ta historia mi się podoba. To jest o wiele ciekawsze niż pamiętałam. I o wiele ciekawsze niż się spodziewałam. Ale dobra. To jakby jest nieistotne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, zapraszam Was już niebawem na kolejny, na siódmy odcineczek, później na ósmy, dziewiąty, dziesiąty, a później na już mieszane odcinki z Klubu Romantyki. Mm. No a także zapraszam Was na inne, bo na moim kanale jest ostatnio dużo filmów. No ale mniejsza o to. Jeszcze raz bardzo dziękuję, do usłyszenia w kolejnych. Cześć, pa pa!